Hej, hej, siemano drodzy widzowie, tutaj Przemo z kanału Raptor dziesięć czternaście. Dzisiaj pokażę wam, jak zobaczyć nowe ustawienia w ukrytych trofeach na PlayStation pięć. Najpierw sobie zobaczymy starsze ustawienia i zobaczymy, jak można sobie łatwiej zobaczyć ukryte trofea. Mamy tu na przykład grę Nioh dwa w wersji P S pięć i P S cztery. Dajemy krzyżyk, krzyżyk i widzimy ukryte trofea. Jeśli chodzi o stare możliwości zobaczenia tych ukrytych trofeów, to dajemy krzyżyk i później kwadrat. I od razu widzimy, jakie to jest ukryte trofeum. Krzyżyk, kwadrat. Jeśli jest, e, szczegóły mają długi napis, to dajemy krzyżyk, wyświetl wszystkie szczegóły i już mamy wszystko o danym trofeum pokazane. Tak samo jeśli mamy grę zainstalowaną z P S cztery na P S pięć, tak samo dajemy krzyżyk i kwadrat i widzimy trofeum dane tylko jedno. Także musimy każde ukryte trofeum po kolei tak klikać. Ale dzięki nowej aktualizacji do P S pięć wystarczy, że wejdziecie na grę, gdzie chcecie zobaczyć ukryte trofea. Dajemy klawisz Options i tutaj mamy nowe ustawienie pokaż wszystkie i dajemy krzyżyk. I się ten suwak przesuwa na prawo i zapala na biało. Dajemy kółko, krzyżyk, krzyżyk. Ta ma gra dodatki, dlatego tutaj jest tyle folderów z trofeami i tutaj już widzimy wszystkie trofea, i zwykłe, i ukryte, razem wzięte. Wszystkie trofea już mamy odkryte. Ta sama gra na P S cztery, tutaj też musimy dać options i pokaż wszystkie. Także dla każdej gry osobno można taką opcję włączyć i wyłączyć. I już widzimy znowu tutaj wszystkie trofea. Jeśli chodzi o P S cztery i P S trzy, to tej opcji nie ma. Ta opcja działa tylko i wyłącznie na P S pięć. Na P S trzy ukrytych trofeów nie można zobaczyć do tej pory, a na P S cztery musimy wejść, dać krzyżyk i kwadrat. Na P S pięć możemy dla każdej gry osobno, nawet gra, która nie ma ukrytych trofeów, możemy dać pokaż wszystkie. Co ciekawe, ta opcja działa tylko w-, do momentu, gdy wyłączymy konsolę. Gdy ją wyłączymy i włączymy, ta opcja automatycznie we wszystkich grach się wyłącza. No a jeśli chcemy potem zobaczyć znowu ukryte trofeum, znowu musimy dać krzyżyk i pokaż wszystkie. Także na razie, trzymajcie się, pozdrawiam, hej hej i cześć.